Krzychu, co byś nam o sobie powiedział, kim w ogóle jesteś?
Człowiekiem? Tak. Facetem, który stara się nie załamywać. Jak wpadnie gdzieś w dołek, jak mu się nogi podwiną, to stara się z tego wyjść. Na swojej drodze spotykałem ludzi, zwłaszcza kobiety, które mi pomagały. Pomagały stanąć na nogi i żeby znowu wierzyć w siebie. Nie?
Hmm?
To nie jest łatwe tę rozmowę. Uwierz mi.
Nie jest łatwe, nie? Jasne, dla, dlatego tym bardziej.
Bo mi się przypominają te osoby, które nie miały wspólnego ani do czynienia z Caritasem, z MOPS-em, tak od siebie prywatnie wyciągnęły do mnie rękę, nie?
A ty co robiłeś, że się podnosiłeś?
Byłem szczęśliwy.
Słucham?
Byłem szczęśliwy. U Bonifratrów tam była pani Bożenka, piękna kobieta. I byłem naprawdę, wtedy byłem w dołku, w dołku. Byłem tak zdesperowany, że <coughs> wracają wspomnienia. I pojechałem, pojechałem do niej, a nie było mnie tam no, ładnych parę miesięcy. Więc tylko się jej pokazałem. Akurat nie było nikogo, tylko ona. I konkretnie ona mówi, co się dzieje? Jak ja wyglądam? A pierwsze moje słowa to było taki właśnie jestem. Pomóż.
Worek, wszystko do wora, kąpiel, podgolenie i rzeczy. Bożenka mi ogarnęła wszystko. Później miałem załatwione kursy. To wtedy tam na magazyniera i tam coś, coś z zieleniakiem było jeszcze, nie? No i ta pani psycholog, która urzędowała wtedy przy tych kursach, ona mi załatwiła, załatwiła mi pobyt w Abakusie. Chwaliłem sobie bardzo. No i bym powiedział, szykowałem sobie, no nie, swój imaż, tak? Swój wygląd. Bardzo byli opiekunowie zadowoleni.
Abakusa.
Pan prezes też oczywiście. No a później się stało tak, a nie inaczej i opuściłem Abakus. No i co, no i później dalej to właśnie życie po klatkach, życie gdzieś tam w pustostanach, dbanie o to, żeby, żeby jakoś wyglądać, mieć coś zjeść, mieć się gdzie, gdzie przespać, aczkolwiek nie, niejednokrotnie yy, nienerwowo, niebezpiecznie, bo albo ktoś, już mówię o sobie, nam, że kogoś, kogoś, yy, ktoś cię wygonił, albo cię postraszył strażą miejską albo policją, albo, no mnie się tak akurat nie zdarzyło, były napady na takich ludzi, nie?
Mhm.
Którzy przebywają gdzieś tam na...
Jakieś inne osoby napadły, tak?
No i tak, tak, dosłownie, żeby mieć frajdę, kogoś pobić, bo on jest bezdomny, on jest fleja, dziad, nie? Wejść, skopać gościa, nie? To jest to. Później wy, wyląduje albo nie wyląduje w szpitalu, albo w pomocy jakiejś lekarskiej.
Każo, jak u Ciebie na przykład wygląda sytuacja z dowodem? Czy masz takie rzeczy? Czy to jest dla Ciebie łatwo dostępne?
Raczej tak. Nie patrzę na to, żeby mieć na co innego, tylko pierwszy, pierwszy punkt to jest właśnie zrobienie dowodu, zrobienie migawki. W ten sposób.
Czyli masz telefon.
Mam, mam stary rupieć, mogę pokazać go, bo miałem pięk, piękny telefon, miałem piękny telefon, ale z tego telefonu jest ten piękny telefon i mi tam właśnie yy, ukradli, nie?
Mhm. Nie no, ja wiem, wiem. Mhm. Mhm.
Ukradli, więc wykopałem tego. Jestem zadowolony z tego, bo dla mnie telefon służy tylko do informacji, kontaktu. Czyli do kogoś zadzwonić, kogoś usłyszeć, kogoś poinformować, odebrać jakąś wiadomość, nie?
Mhm. Mhm.
A tak to nic więcej niepotrzebne. I tego mi chyba nikt nie ukradnie.
Wow.
<laughs> No oczywiście.
Krzysiek, jakbyś tak y, chciał powiedzieć i mógł powiedzieć, jak teraz wygląda Twoje życie? Albo przykładowy dzień, jak...
Y trzeba być zadowolony Jak ci, fajnie, fajnie spędzisz ten dzień, nie, nie ma żadnych, żadnych problemów.
Czyli jak?
Pojedziesz do, do sióstr na Struga, żeby sobie zjeść zupkę. No i, i tak się właśnie żyje. No i z tego, co, co mam od pani socjalnej, czyli od państwa, trzeba tak robić, żeby tych pieniędzy od razu nie pozbyć się, nie?
Mhm.
Myśleć o tym, żeby coś kupić do jedzenia, migawka, nie? Chociaż to nie są tanie rzeczy. No, czasem maszynka, coś, jakiś dezodorant, takie pierdółki, niby pierdółki, tak?
O to zawsze dbasz, nie?
Takie pierdółki. Obcinać do paznokci, pilniczek. Przychodzę tutaj do pani Żeni, kąpiel, pod, podgolenie, nie? No i pranie, co, co mamy akurat wstawione.
Mhm.
Jak masz, jak masz bazę, tę tak zwaną bazę, miejsce, gdzie się zatrzymasz, żeby się nie padało na, na głowę, żeby nie było za zimno, żeby były jakieś drzwi chociaż, nie? Albo okno. To jest fajnie. Chociaż większość ludzi, większość ludzi yy, nie szanuje samych, samych siebie, przez to nie szanują innych, tak?